Dzięki staraniom udało nam się pozyskać od wrocławskiej firmy medycznej ambulans, tak jak widzicie za nami, w ramach darowizny. Ma oznaczenie, ambulans zostały oznaczone numery operacyjne i będzie to samochód lekki ratownictwa medycznego, który może być dysponowany do zdarzeń medycznych, a z czasem mamy takie pokusy z uwagi na to, że w jednostce już mamy 10 ratowników medycznych, postarać się o specjalizację grupy medycznej i jeździć do izolowanych zdarzeń medycznych bądź różnego rodzaju zdarzeń, gdzie będzie wymagane zabezpieczenie medyczne i będzie wymagany pojazd specjalistyczny karetka. Bardziej wyposażona niż standardowy samochód ratowniczo-gaśniczy, ponieważ udało nam się pozyskać defibrylator marki Zoll, który może robić EKG, jak i stymulację mięśnia sercowego. Jeżeli pojedzie ratownik medyczny, to może to wykonywać. Krzesełko do transportu osób poszkodowanych z trudno dostępnych miejsc, nosze płachtowe, wiadomo, nosze, butle z tlenem, walizka z lekami, torba duża reanimacyjna, plecak z lekami, gdzie ratownik medyczny może to używać, ale jednocześnie strażak po kursie KPP swoje działania kwalifikowanej pierwszej pomocy bez leków też może wykonywać. Dodatkowy zapas opatrunków, tlenoterapii, deska, szyny, wszystko to, co powinno być w karetce do ratowania zdrowia i życia osób poszkodowanych.